So let me live my life. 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 So let me live.
As we now approach the moment of truth, there are two excuses that begin to roll around in people's minds, kind of last-ditch stabs at self-justification.
W umysłach ludzi rodzą się dwie wymówki jako rodzaju usprawiedliwienia, gdy dochodzą do konfrontacji z prawdą.
One deals with the issue of intention and motivation.
Jedna z nich związana jest z intencjami i przyczynami.
Hey, it's not my fault some of the groups I listen to sing about bad things.
To nie moja wina, że zespoły, których słucham, śpiewają o złych rzeczach.
I mean, hey, I'm only in it for a good time, you know, blow off a little steam.
Ja tylko chcę się dobrze bawić i nie chcę mieć nic wspólnego z diabłem.
I'm not going out worshiping the devil.
To wszystko to tylko szpan.
Come on, that's a gimmick, man. Let me tell you. That's all it is, just a gimmick.
We'll come back to this issue in a moment when we look at the bottom line of Satanism and what it really means to follow the devil.
Wrócimy do tego zagadnienia za chwilę, gdy będziemy mówić o satanizmie i na czym polega naśladowanie szatana.
But first, let's deal with the other excuse, one that is particularly common with religious people, those who, in the words of Scripture, love feeling good more than they love God, holding to a form of religion, but denying the power of it.
Najpierw jednak zastanówmy się nad drugą wymówką powszechną, zwłaszcza wśród osób religijnych, które według Pisma Świętego kochają bardziej przyjemności niż Boga, którzy przybierają pozór pobożności, podczas gdy życie ich jest zaprzeczeniem jej mocy.
Ironically, it's people in this group who are often the most resistant to the saving power of God.
Jak na ironię, to właśnie tacy ludzie najbardziej opierają się przyjęciu zbawienia, które Bóg chce im darować.
I don't like the satanic stuff, you know. I mean, I like the easy stuff, the neutral stuff, like Whitney Houston or George Michael or Phil Collins.
Nie lubię tych satanicznych historii. Wolę neutralną muzykę, coś łatwego, jak na przykład Whitney Houston, George Michael, Phil Collins, coś lekkiego.
I like the easy stuff like that.
First off, as we have seen, many of the artists who are considered neutral are not neutral at all when you look beneath the surface.
Po pierwsze, jak już zauważyliśmy, wcześniej wielu piosenkarzy uznawanych za muzyków neutralnych, neutralnymi nie jest po dokładniejszej obserwacji.
Take, for example, one of the reigning queens of pop music, Whitney Houston.
Weźmy na przykład jedną z królowych muzyki pop, Whitney Houston.
I don't know why I like it. I just do.
Though Probably one of the nicest individuals within the contemporary music scene, as an artist, there is no question that she has endorsed or at least permitted a worldly brand of sex and sensuality to be used to sell her music.
Jako piosenkarka jest jedną z ciekawszych postaci na współczesnej scenie muzycznej. Nie ma wątpliwości, że propagowała lub przynajmniej dopuściła do wykorzystania elementów erotycznych przy promocji i sprzedaży swojej muzyki.
While nowhere near as brazen as Madonna, aren't poses like this, or videos like Saving All My Love for You, a blatant celebration of adultery, just another more subtle side of the same coin?
Chociaż nie posuwa się tak daleko jak Madonna, to czy takie zdjęcie na okładce lub wideoklip Saving All My Life to You nie są manifestacją pochwały niemoralności? To właśnie jest druga, ta niewidoczna strona medalu.
And even more important, isn't the so-called neutral stuff, by the very reason of its subtlety, potentially more destructive than the overt wickedness found in hardcore rock and roll?
Po drugie i co ważniejsze, czy tak zwana neutralna muzyka nie jest ze względu na swój trudny do określenia charakter bardziej szkodliwa niż rock'n'roll otwarcie deklarujący nihilizm?
Surprised? Well, stop and consider the following fact of life.
Zastanówmy się w tym kontekście nad pewnym faktem wziętym z życia.
For something to be true, it has to be completely true.
Aby coś było prawdą, musi być wolne od fałszu.
Inject into it even the smallest falsehood, and that truth immediately becomes a lie, a weapon in the hands of the one whom the scriptures call the father of all lies.
Nawet najmniejsza domieszka fałszu zamieni to w kłamstwo, broń w rękach tego, którego Biblia nazywa ojcem wszelkiego kłamstwa.
And while there is no doubt that Satan's greatest triumph in this arena is to see people swallow lies devoid of even the slightest trace of virtue, cons like sex, drugs, and rock and roll.
Nie ma wątpliwości, że największym zwycięstwem szatana w tej dziedzinie jest sprawienie, że ludzie przyjmują kłamstwa mające choćby najmniejsze pozory prawdy oraz slogany takie jak seks, narkotyki i rock'n'roll.
The fact is that his most effective deceptions are those that carry a degree of truth.
Faktem jest, że najbardziej skuteczne kłamstwa to te, które zawierają jakiś element prawdy.
And that's why the middle of the road, in music as well as in many other areas of life, can sometimes be the most dangerous place of all.
I dlatego właśnie neutralność w muzyce, a także w innych dziedzinach życia jest najniebezpieczniejsza.
By way of an analogy, take strychnine, one of the most powerful poisons in the world.
Posłużmy się tu analogią. Strychnina, będąca jedną z najsilniejszych trucizn, w stanie surowym jest nieapetyczna i bardzo gorzka.
In its raw state, it's unattractive and extraordinarily bitter. Left in a room with young children, it's unlikely that they would pay much attention to it, and even more unlikely that they could stand to eat enough for it to be fatal.
Jeśli pozostawimy ją w pokoju dziecięcym, jest mało prawdopodobne, że zwróci ich uwagę, a jeszcze mniej, że zjedzą jej tyle, aby mogła zagrozić ich życiu.
So it is with some of the more extreme forms of rock, music that directly glorifies death and Satan.
Podobnie jest z pewnymi radykalnymi formami rock'n'rolla, muzyką otwarcie głoszącą kult śmierci szatana.
Most people avoid it, although it must be noted that our society has become so desensitized and perverted that some are only too happy to take Satan's bitter poison straight.
Choć prawdą jest również, że nasze społeczeństwo staje się coraz bardziej obojętne i coraz więcej ludzi chętnie sięga po gorzką truciznę diabła.
To the point at hand, however, if you were to take the same poison and sugarcoat it and add pretty colors to it and make it look, for example, like M&M's, and then leave it with the children,
Wracając do tematu, gdybyśmy wzięli tę samą truciznę i dodali do niej cukier, barwniki i nadali jej wygląd cukierków M&M, to gdy pozostawimy ją w zasięgu dzieci,
virtually every one of them will eat the poison without hesitation.
każde z nich sięgnie po truciznę.
If you were the devil, which method would you find the most reliable?
Gdybyś był diabłem, jaką metodę byś wybrał?
The bitter poison or the sugar-coated candy?
Gorzką truciznę czy kolorowe cukierki?
As the great philosopher and writer C.S.
Jak stwierdził wielki angielski myśliciel i pisarz C.S.
Lewis noted in his classic, The Screwtape Letters, indeed, the safest road to hell is the gradual one, the gentle slope, soft underfoot, without sudden turning, without milestones, without signposts.
Lewis w swej książce Listy Starego Diabła do Młodego, rzeczywiście najniebezpieczniejszą drogą do piekła jest droga łagodnie opadająca w dół, miękka pod stopami, bez nagłych zakrętów, bez kamieni milowych i drogowskazów.
Using another analogy, the biblical picture of man without God is much like this poor fellow right here.
Użyjmy innej analogii. Według Biblii człowiek bez Boga podobny jest do biedaka leżącego tutaj.
He's in critical condition, suffering from a sinful, wicked heart that has separated him from God, spiritually dead and unable to do even the least thing to help himself.
Znajduje się on w krytycznym stanie, z chorym od grzechu sercem, które oddziela go od Boga. Jest duchowo martwy i nie jest w stanie pomóc sobie, a gdy jego serce przestanie bić, czeka go wieczność bez nadziei.
When his heart stops beating, he'll be launched into an eternity without hope. This person is in desperate need of help.
Ten człowiek bardzo potrzebuje pomocy. Nie masz powodu, by żyć. Powiedz mi, jak to jest. Jesteś prawie martwy i pójdziesz do piekła.
Extreme forms of music, like heavy metal, glorify this fallen state.
Radykalne formy muzyki, takie jak heavy metal, zachwycają się takim upadłym stanem.
Perversion, despair, death, hell, Satan, and all the other horrors associated with sin are rubbed into the face of the listener.
Perwersja, rozpacz, śmierć, piekło, szatan i inne okropności związane z grzechem są wbijane w głowę słuchacza.
Incredibly, some subject themselves to this.
Wielu z nich poddaje się temu.
Many others, however, opt for the safer stuff and head for the so-called neutral or pop music.
Inni wolą bezpieczniejszą, tak zwaną neutralną muzykę pop.
But what does the pop musician really have to offer his listeners?
Co jednak tak naprawdę muzycy pop oferują swoim słuchaczom?
Cries of love, peace, and we are the world don't mean much to a dying man.
Piosenki o miłości i pokoju. Wszystkie te piękne słowa niewiele znaczą dla ginącego człowieka, a nawet pogarszają stan tego biednego chorego przez ignorowanie jego sytuacji lub oferowanie fałszywej nadziei.
In fact, by ignoring his condition or offering instead a false hope of salvation, this poor wretch's situation has only been made worse. Of course, there's nothing wrong with singing about love, unless it's the conditional and selfish love popularized by contemporary music.
Oczywiście nie ma nic złego w śpiewaniu o miłości, chyba że jest to egoistyczne i płytkie uczucie popularyzowane przez show biznes.
There's nothing wrong with singing about peace and caring for the world.
Nie ma też nic złego w piosenkach o pokoju i pomocy dla świata.
These are all virtues taught and practiced by Jesus.
Są to wszystko wartości nauczane i praktykowane przez Jezusa.
There's nothing wrong with even singing about death and despair, as long as it is done within the framework of truth and God's redemptive purposes.
Nie ma też nic złego w śpiewaniu na temat rozpaczy i śmierci, o ile mieści się to w ramach prawdy i Bożym planie odkupienia.
Understand that God is reality.
Musimy zrozumieć, że Bóg jest rzeczywistością, Jego słowo jest prawdą, a Jego Syn wybawieniem od grzechów.
His word is truth, and His Son, the Lord Jesus Christ, is salvation from sin. Heavy metal mocks this.
Heavy metal wyśmiewa się z tych prawd, a muzyka pop je ignoruje, co jest jeszcze gorszą postawą.
Pop music ignores it, which is ultimately worse. As we saw in part one, the primary reason for our existence is to know and experience God, an act called worship.
Jak dowiedzieliśmy się w pierwszej części tego programu, głównym celem ludzkiego życia jest poznanie i doświadczenie Boga. Zwiemy to uwielbieniem Boga.
Understanding only too well fallen man's tendency to lose sight of eternal things and reduce reality to a headlong quest for emotional and physical satisfaction, God cautions us throughout the Scripture to seek first His kingdom and not let the world system wear us down.
Rozumiejąc doskonale ludzką krótkowzroczność, powodującą, że tracimy z oczu wieczność na rzecz zmysłowej i chwilowej przyjemności, Bóg w Piśmie Świętym zachęca nas do szukania najpierw Królestwa Bożego i ostrzega nas przed uleganiem światu.
Above Everything else, guard your heart.
Czujniej niż wszystkiego innego strzeż swego serca.
In other words, what you listen to, watch, and do.
Innymi słowy, uważaj na to, czego słuchasz, co robisz i co oglądasz, bo z niego tryska źródło życia.
For it is the source of life. Make level paths for your feet and take only ways that are firm.
Bacz na ścieżkę, po której ma stąpać twoja noga i niech będą pewne wszystkie twoje drogi.
Do not swerve to the left or the right.
Nie zbaczaj ani na prawo, ani na lewo.
Let your eyes look straight ahead.
Powstrzymuj swoją nogę od złego.
Hundreds of years later, Jesus amplified this teaching when he said that our eyes should be single, completely focused on God.
Wiele lat później Pan Jezus potwierdził tę naukę, mówiąc, że nasz wzrok powinien być skierowany na Boga.
If they're not, your whole body will be full of darkness.
W przeciwnym razie nasze ciało będzie pełne ciemności oraz nikt nie może dwóm panom służyć, bo jednego będzie nienawidzić, a drugiego miłować.
No one can serve two masters. You'll end up loving one and hating the other. The bottom line for us is that if we really love God, we'll find ourselves naturally offended by things that mock his character, ignore his love, or pervert his truth.
Znaczy to, że jeśli naprawdę kochamy Boga, to nie do przyjęcia będzie dla nas wszystko, co obraża Jego charakter, ignoruje Jego miłość lub wypacza Jego prawdę.
If instead we gravitate to and embrace these types of things, we don't really love God.
Jeśli natomiast pochwalamy te rzeczy i sami tak postępujemy, wyklucza to jednoczesną miłość do Boga.
We simply can't. If anyone